Bardzo się cieszę, że tu jesteś, ponieważ głęboko wierzę, że jeżeli oglądasz to wideo, to naprawdę znaczy, że jesteś gotowy, że jesteś gotowa spotkać się ze sobą na takim bardzo głębokim wewnętrznym poziomie. I to jest dokładnie ta chwila najważniejsza dla Ciebie. dwadzieścia jeden dni Odkryj swój wewnętrzny potencjał to intensywny program online'owy, workshop, który będzie się odbywał w formie grupy, zamkniętej grupy na Facebooku. Materiał, który będę przekazywała Wam w trakcie tego workshopu, w trakcie tych intensywnych dwudziestu jeden dni, to będzie materiał, który po raz pierwszy wyjdzie, że tak powiem, bardziej w szeroką publiczność, ponieważ do tej pory był tylko i wyłącznie, y, przekazywany podczas moich indywidualnych sesji z klientami. Ale poczułam taką silną, ogromną potrzebę wyjścia z tym szerzej. To, czym będziemy się zajmować podczas tego workshopu, to odkrywanie i odblokowanie w pewnym sensie Twojej wewnętrznej mocy, Twojego wewnętrznego potencjału. Odblokowanie, odkrycie, dlatego że tak naprawdę Ty już masz wszystko to, czego potrzebujesz. Masz to w sobie. I ponieważ jesteś częścią czegoś wspaniałego, czegoś takiego <laughs> wspaniałego, czym jest wszechświat. Natomiast może się zdarzyć i bardzo często się zdarza, że dostęp do tego miejsca Twojego wewnętrznego potencjału w pewnym sensie jest zablokowany różnymi doświadczeniami, różnymi przekonaniami, różnymi blokadami, Twoim wewnętrznym krytykiem, który, które stoją na drodze do tego, żebyś miał, żebyś miała dostęp do swojej wewnętrznej mocy. I to jest całkowicie zrozumiałe, całkowicie normalne, ponieważ większość ludzi tak ma, wszyscy przez to przechodzimy i w pewnym momencie w naszym życiu zdarza się, że wydarza się coś w naszym życiu, staje na naszej drodze w naszym życiu coś, jakaś możliwość, która w efekcie da tą opcję odblokowania i naprawdę dotarcia do tego prawdziwego ty, którym jesteś. To, w jaki sposób postrzegasz świat dzisiaj, to, w jaki sposób przeżywasz swoje doświadczenia, wynika z pewnego rodzaju matrycy, profilu, pola energetycznego, które stworzyłeś, które stworzyłaś sobie do dzisiaj na bazie swoich doświadczeń, które przeżyłaś wcześniej, na bazie pewnych wartości, które często przejęłaś, przejąłeś, możliwe, że od swoich rodziców, na bazie pewnych przekonań, które masz na swój temat i na, na temat całego świata wokół ciebie. Więc to, w jakim profilu energetycznym funkcjonujesz, ma ogromny wpływ na to, jak postrzegasz świat, jak postrzegasz swoje możliwości i jakie to ci daje możliwości pójścia do przodu, zrobienia czegoś nowego, osiągnięcia czegoś.
Więc jeżeli na przykład dzisiaj zdarza Ci się funkcjonować z takiego poziomu, jestem niewystarczająco coś, na przykład jestem niewystarczająco piękna, albo jestem za głupia, żeby, żeby coś zrobić, albo nie zasługuję na to, żeby pójść w tym i w tym kierunku i żeby osiągnąć to i to, albo boję się, albo nie wiem, albo lekam, lękam się, wówczas takie podejście, takie patrzenie na siebie, na świat przez chwilę, przez dłuższą chwilę, przez, przez bardzo długą chwilę powoduje w ten sposób, że kreujesz pewno, pewnego rodzaju wibracje w sobie, a ponieważ energia przyciąga energię, w efekcie podobne rzeczy, podobne doświadczenia i podobnych ludzi przyciągasz do siebie z takiego poziomu. Więc żeby to zmienić, żeby przyciągnąć innych ludzi, żeby przyciągnąć inne doświadczenia, takie, które po prostu będą Ci sprawiały więcej przyjemności, więcej radości, będą Ci dawały więcej szczęścia i będą Ci dawia-, dawały więcej możliwości, które masz dzisiaj, otworzą przed Tobą przestrzeń. Zapraszam Cię więc dzisiaj do odkrycia Twojego wewnętrznego skarbu, tego prawdziwego Ty, jakim jesteś, Twojego wewnętrznego potencjału, Twojej wewnętrznej mocy, która jest w Tobie, ja o tym po prostu <laughs> wiem, która jest w Tobie i która się kryje za tymi różnymi destrukcyjnymi energiami. Proponuję Ci rozpoczęcie podróży do tego, żeby odkryć to wspaniałe miejsce w Tobie. I jest to mega ekscytujące, ponieważ wiem, co się wydarza, wiem, co się czuje w momencie, kiedy w końcu, na końcu tej drogi, w jakiś sposób jesteś w stanie stanąć rano przed lustrem, spojrzeć w sobie w oczy i powiedzieć: jesteś super, uwielbiam cię, kocham cię. Jesteś w stanie rano obudzić się z wielkim uśmiechem na ustach i z otwartym umysłem po to, żeby z radością podejść do kolejnego dnia, bez względu na to, co by się w nim działo. Wiem, ile mocy daje to doświadczenie, mocy, z której potem możesz czerpać w pracy, w domu, w rodzinie, dzięki której możesz realizować swoje marzenia, które do tej pory skrzętnie, prawdopodobnie zamiatałeś, zamiatałaś pod dywan. Dzisiaj w ramach programu dwadzieścia jeden dni Odkryj swój wewnętrzny potencjał będziesz mógł, będziesz mogła zobaczyć, z jakiego poziomu ty działasz konkretnie, z jakiego poziomu energii. I będziesz mógł, będziesz mogła zdecydować, czy chcesz dalej funkcjonować z takiego poziomu, czy chcesz coś zmienić, czy chcesz wprowadzić jakieś nowe nawyki na przykład, jakiś nowy sposób działania, jakiś nowy sposób patrzenia, myślenia i reagowania na pewne wydarzenia w Twoim życiu. Więc podczas tego programu przekażę Ci różnego rodzaju narzędzia, ćwiczenia, wiedzę, którą posiadam na ten temat aby jak najlepiej korzystać, aby dotrzeć i jak najlepiej korzystać z tego swojego wewnętrznego potencjału. Każdy z Was doświadczy tego programu z innego poziomu, ponieważ wszyscy jesteśmy unikalni, więc każde doświadczenie będzie na swój sposób indywidualne i specyficzne tylko i wyłącznie dla Ciebie. Natomiast na pewno będzie kilka rzeczy wspólnych. Na pewno rzeczą wspólną będzie to, że przez tych dwadzieścia jeden dni to będzie czas bardzo intensywny, ponieważ zaproponuję Wam w tym programie w ciągu tych dwudziestu jeden dni osiem razy spotkamy się na live'ie, na naszej zamkniętej grupie na Facebooku. To będą spotkania około godziny, półtorej godziny. Podczas tych spotkań również będziecie mo- mogli zadawać wszystkie pytania, jakie będziecie chcieli zadać na temat tego, o czym będziemy mówili. Codziennie przez tych dwadzieścia jeden dni będziecie otrzymywali nowego rodzaju zadania, nowego rodzaju narzędzia, nowego rodzaju wyzwania, które spowodują, że to, czego się dowiecie, będziecie mogli automatycznie przeobrazić, przekształcić w działanie. Ponieważ rozwój osobisty i to, czy się zmienimy, czy się nie zmienimy, naprawdę możemy kupować każdy kolejny program tak naprawdę. Możemy czytać każdą kolejną książkę, możemy słuchać każdego kolej-, kolejnego filmu, wideo na YouTubie. Natomiast jeżeli to pozostanie w formie takiej abstrakcyjnej, aha, okej, no to ja działam w ten sposób, a tak, a nie inaczej, a jeżeli tego tak naprawdę nie przekształcisz w działanie i nie zrobisz czegoś konkretnego, to naprawdę nic się nie zmieni. Natomiast jeżeli naprawdę chcesz się zaangażować, jeżeli naprawdę chcesz odkryć to i przekonać się naprawdę wewnętrznie, jakim jesteś wspaniałym facetem, jaką jesteś wspaniałą kobietą i jakie masz możliwości, to masz jak najbardziej szansę zrobić to podczas tych intensywnych dwudziestu jeden dni razem. Natomiast jest to jak najbardziej kwestia Twojego zaangażowania i korzystania z tych wszystkich narzędzi, które wspólnym elementem dla wszystkich będzie społeczność, w której będziecie.
Innym stajesz.
Ponieważ będzie to społeczność zamknięta, będzie to bezpieczne miejsce, będzie to grupa osób, która już się zaczyna konstruować tak naprawdę, będzie to grupa osób, która chce tego samego, która dąży w tym samym kierunku, która gotowa dzielić się swoimi doświadczeniami. Więc na tej drodze poszukiwania najlepszego siebie, najlepszej wersji siebie, po prostu w tej grupie pokaż się jako ta najlepsza wersja siebie. Czyli zaangażuj się dokładnie w to, co robisz, wspieraj ludzi, pozostałych ludzi, którzy są w, tych, w, te, w tej grupie, a też dostaniesz tego rodzaju wsparcie w zamian. dwadzieścia jeden dni odkryj swój wewnętrzny potencjał to możliwy wstęp do przejścia do głębszego, jeszcze bardziej intensywnego programu, który może być, który będzie kontynuacją w pewnym sensie tych dwudziestu jeden dni. Będzie to program pod tytułem pra- Prawo bycia. Natomiast o tym powiem więcej pod koniec naszych wspólnych trzech tygodni.
Pierwsze oficjalne spotkanie naszej grupy odbędzie się pierwszego października, natomiast już teraz bardzo, bardzo serdecznie i głęboko zachęcam Cię i zapraszam do tego, żeby już wejść do tej grupy, żeby stać się częścią tej społeczności, ponieważ w tym okresie przed pierwszym października już będę Wam dawała różnego rodzaju narzędzia takie przygotowujące Was do startu. Zachęcam Was również do tego, żebyście zapraszali swoich przyjaciół do wzięcia udziału w tej grupie i w tym workshopie. Dlaczego? Dlatego, że będzie to doświadczenie naprawdę bardzo wyjątkowe i może to zmienić Twoje życie i jestem, jestem o tym głęboko przekonana. Może to rzeczywiście dojść do tego miejsca w Tobie, które jest gdzieś czeka na odkrycie i czeka na to, aż po prostu dasz mu prawo bycia i dasz mu prawo zaistnienia. Uczestnictwo w tej grupie i udział w ogóle w workshopie, korzystanie z tych wszystkich narzędzi, to jest koszt, koszt trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Szczerze <laughs> łapię się czasami za głowę, że to jest tak mało, ponieważ ogrom wiedzy i jakość tej wiedzy, jaką dostaniecie do dyspozycji w ciągu tych trzech tygodni wspólnej pracy, jest nieporównywalnie wielka w stosunku do tej ceny. Natomiast ponieważ jest to swego rodzaju premiera tego programu i ponieważ pierwszy raz tak naprawdę wychodzę w publikę z tymi narzędziami i z tym sposobem pracy, które wykorzystuję w takiej pracy jeden na jeden. Więc pomyślałam sobie, okej, <laughs> dlaczego nie? Niech to będzie w ten sposób, niech to będzie taka cena, a nie inna. Niech to będzie premiera tego wydarzenia, natomiast zapewniam Cię, że nigdy później i nigdy więcej ta cena nie <laughs> będzie tak niska. Więc tym bardziej zachęcam do tego, żeby wziąć udział w tym workshopie już dzisiaj, w tym pierwszym premierowym wydaniu workshopu dwadzieścia jeden dni Odkryj swój wewnętrzny potencjał. W komentarzach <laughs> znajdziecie link do płatności, którą możecie zrobić już dzisiaj, jeżeli już dzisiaj podejmujecie decyzję i od razu po dokonaniu tej płatności możecie poprosić o dołączenie do grupy.
Niżej w
Tak samo jeżeli chcesz na przykład zaprosić kogoś znajomego, jeżeli czujesz, że na przykład tego rodzaju doświadczenie przydało się jakieś, przydałoby się jakiejś twojej bliskiej osobie, to wyślij jej po prostu ten film. Daj jej taką możliwość, żeby sobie ten film obejrzała, żeby sobie poczytała. Zaproś ją na mój profil Iwona Grochowska, Life Transformational Coach, żeby ten ktoś mógł sam przekonać się do tego, czy chce wziąć w tym udział, czy nie.
Jeszcze na
Koniec, dosłownie kilka słów na mój temat, ponieważ jeżeli widzisz mnie po raz pierwszy, jeżeli słyszysz mnie po raz pierwszy, Nazywam się Iwona Grochowska i jestem Life Transformational Coachem. Life, którą razem wykonu- wykonujemy, właśnie między innymi polega na odkryciu tej swojej wewnętrznej mocy, która w efekcie, w momencie, kiedy <laughs> wybuchnie, zacznie się pokazywać w życiu danej osoby, daje jej taką możliwość, że daje tobie w efekcie taką możliwość, żebyś mógł, żebyś mogła zacząć żyć i funkcjonować z takiego poziomu bycia twórcą, bycia kreatorem swojego życia, a nie skutkiem przypadkowych okoliczności, które ci się przytrafiają.
Praca coachem i
Więc oprócz tego typu workshopów, oprócz takiej grupowej pracy z ludźmi, oczywiście prowadzę również indywidualny coaching jeden na jeden i jeżeli byś był zainteresowany, jeżeli byś by, była zainteresowana, po prostu napisz. Po co ten program?
do mnie.
Ponieważ głęboko wierzę, że ludzie mają możliwość i że ty masz możliwość życia w taki sposób, jak chcesz żyć. Bycia tym, kim naprawdę jesteś. Natomiast bardzo często na drodze do tego, żeby żyć pełnią siebie, że tak powiem, stoją tego różnego rodzaju historie, które sobie wytworzyliśmy w naszym życiu. dwadzieścia jeden dni odkryj swój wewnętrzny potencjał. Twój potencjał czeka, żebyś mu po prostu dał drogę dostępu, żebyś mu odpuścił i żebyś dał, dała mu szansę na zaistnienie. Powiem na koniec tak, posłuchaj swojej intuicji, bo jeżeli jesteś tutaj, jeżeli słuchasz tego wideo i jeżeli w ogóle dotrwałeś, dotrwałeś do końca tego wideo, to znaczy, że w jakiś sposób, z jakiegoś powodu twoja intuicja przyprowadziła cię tutaj.
Istnienie.
Więc zastanów się, co mogłoby być i co może być twoim następnym, najlepszym krokiem. Do zobaczenia.